www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 9 maja na analizie technicznej, na takim naszym spotkaniu. Zapraszam do grupy po materiały szkoleniowe, po codzienne live na żywo o 20, po sygnały, po strategię, po trading na żywo i wiele, wiele innych rzeczy. Również szkolenie wczoraj się o 15 rozpoczęło, czyli szkolimy świeżaków w szkole świeżaków. <laughs> A oczywiście młode osoby, które są na rynku, jeżeli ktoś tam chciałby się, że tak powiem, doszkolić troszkę, no to co tydzień zapraszam tutaj też na grupie, na kanał głosowy. Zresztą informacje są na grupie. Z takich nowości na grupie to doszła nam kategoria Futures H1 i strategia 12-16, strategia, którą tutaj zarabiamy na grupie. Co do nastrojów u nas na grupie, no to na razie jeszcze królują shorty. Ja tutaj też bardzo skalpowo, troszkę tam sobie też zagrałem jeszcze wczoraj, czyli jeszcze ten tysiaczek w dół na shorta. Tutaj dźwignia większa, no bo mały interwał na M5 grałem. Tutaj jak na razie shorty poza wczorajszym longiem. I to też Wam mówiłem wczoraj znaczy dwa filmiki temu mówiłem Wam o Lunie, prawda, że tamto miejsce, no i tutaj też my z grupy wchodziliśmy w pozycję futures, no bo to była taka pozycja na chwilę obecną futures, chociaż na spot też może być dobra, ale jesteśmy niestety w takim nastroju jeszcze. O, tutaj też 152% ładnie, więc tutaj wczoraj królowała u nas Luna. Za chwilę Wam pokażę tą Lunę. Teraz tak, kurs analizy technicznej, jeżeli chcesz w profesjonalny sposób od A do Z poznać się, poznać analizę techniczną, wyznaczyć sobie strefy popytowe, podażowe, handlować zgodnie z analizą, no to masz tu kompletny kurs wideo, tam jest filmiki z naszych szkoleń, więc naprawdę wszystko, wszystko, wszystko. Glassnode, słuchajcie, Glassnode, zwiększyła się liczba adresów 10K, czyli te adresy największe, które mają powyżej 10 tysięcy bitcoinów. Ta ilość się zwiększyła dość znacznie, dość znacznie, bo tutaj wystartowaliśmy od 89 i jesteśmy na chwilę obecną na 95 adresach, czyli 6 adresów przybyło na tych spadkach, czyli tutaj kupują, że tak powiem, jest to skupowane gdzieś, no i te adresy no, rosną. Jest to takie ATH od czasu, że tak powiem, tutaj naszego ostatniego ATH, gdzie byliśmy w takim, powiedzmy, prostokącie, no i tutaj, że tak powiem, wybiliśmy się troszkę z tego. Ok, przechodzimy już do wykresu. Słuchajcie, to jest Luna, o której Wam mówiłem. Wczoraj to było nasze zagranie futures, prawda? Czyli ten dołeczek tutaj.
Było to krótkie zagranie, owszem, no bo nie ma, że tak powiem, sentymentu na rynku, żeby coś tutaj większego na razie pociągnąć, więc to było zagranie takie typowo, typowo futures, akurat w tych nastrojach, jakich jesteśmy na rynku, prawda? I tutaj to, tak jak mówiłem, wynikało z powtórzonej korekty i zmierzenia zewnętrznego. Natomiast zobaczcie, jeżeli chcecie się nauczyć w taki sposób analizować, żeby wiedzieć co, gdzie, jak, z czym, czyli gdzie ewentualnie zajmować pozycję, no to również na tym kursie się dowiecie. Czyli na chwilę obecną Lunę mamy tutaj, że tak powiem, przylongowaną. Oczywiście zyski już powinny być zrealizowane, bo tutaj następuje retest, to zawsze tak jest, jeżeli wchodzimy do strefy, jest pierwsza reakcja, no to teraz mamy retest, no i zobaczymy, czy będzie kolejna reakcja. Natomiast to, co niebezpiecznego na Lunie, to to, że mamy tutaj RGR, ok? Znaczy takie podejrzenie może. I nawet ta reakcja stąd może skutkować, że tutaj się odbijemy i dalej będziemy spadać. Ta strefa też jest bardzo duża, więc tutaj wypadałoby, tak jak mówię, pierwsze zagranie futures, a potem ewentualnie obserwować, co się z tego będzie budować. Natomiast jakby nie było, ja tutaj na czerwono zaznaczyłem, natomiast powinno to być oczywiście na zielono. I jakby nie było, jest to taka cała strefa popytowa niestety, ale bardzo duża, prawda? Więc tutaj niestety ciężko to rozegrać, więc tutaj ten futures był jedynym, że tak powiem, możliwym sposobem, żeby sobie szybko tutaj stąd <clears throat> zarobić. Co do BTC, no to na chwilę obecną to, na co czekamy, to 28 tysięcy. Tutaj oczywiście no fajnie by było, jakby jakaś korekta, retest tej trend linii, prawda, tutaj wystąpił. Może, nie musi, to jest mało istotne, natomiast tu już w shorty raczej nie będziemy wchodzić, ponieważ no, tych shortów troszkę, tu też pozycja była na short z przebicia tej trend linii, więc tutaj no, radziłbym poczekać na jakąś korektę. Nie wiem, czy to tak od razu zejdzie, raczej wątpliwa sprawa. Zwłaszcza że tu procentowo jeszcze mamy no kawałek, tam 14-15%. Chyba że będzie cały tydzień spadków z jakimiś tam korektami mniejszymi, większymi. No ale mimo wszystko to taki troszkę duży spadek. Bez korekty raczej się tutaj nie obejdzie, więc możemy się spodziewać, że tu będzie jakaś ta korekta. Że będzie jakaś ta korekta, natomiast raczej jest pewno to 28 tysięcy. Raczej pewne, natomiast kiedy mogłoby być niepewne? No wtedy, kiedy z powrotem się tu wbijemy pod tą linię trendu, ok? Czyli jeżeli teraz byśmy testowali tą linię trendu, czyli ten tak zwany retest, I wbilibyśmy się tutaj pod nią, no to zmienia się obraz rzeczy i dalej ewentualnie ciągniemy ruch boczny, prawda? Takie scenariusze warto rozpatrywać i mieć przygotowane w pogotowiu ewentualne zagrania. Więc my mamy tylko zagranie na scenariusz spadkowy, nie mamy zagrania na scenariusz wzrostowy, bo pamiętajcie, że analiza techniczna nie służy do przepowiadania przyszłości, tylko do zajmowania, do robienia sobie scenariuszy, co w razie W, co w razie W, prawda? Czyli co w razie gdy będzie spadać, czyli gdzie mogę zająć ewentualną pozycję i gdzie mam duże prawdopodobieństwo, że ta pozycja będzie w górę lub w dół, gdzie ta pozycja będzie dobra, prawda? Więc ja tutaj nie odbierajcie tego jako przepowiednie, prawda? Więc w razie spadków mamy tutaj pierwszą pozycję pod longowanie. Tutaj raczej też futures będzie, natomiast gdyby to spadło bez dużej korekty, podkreślam dużej korekty, no to tu powinna być ta większa korekta, która będzie odreagowaniem dla tej całej fali impulsu spadkowego. Natomiast tak jak mówię, mało realne jest to, żeby tak od razu to spadło, więc tu bym oczekiwał jeszcze mimo wszystko jakiś korekt, ok? Więc BTC załatwiony, a negacja spadków, jak się wbijemy tutaj pod tą trendlinię i tu zaczniemy kombinować znowu coś, no to niestety dalej ciągniemy ruch boczny, ok? Dobra, teraz tak, jeszcze zrobimy sobie EOS-a. Słuchajcie, tu była ta strefa popytowa. Jak wiecie, analiza jest dynamiczna i się zmienia, więc z tej strefy trzeba uznać, że to pierwsza reakcja była i na chwilę obecną jest kontynuacja trendu, więc ta druga strefa popytowa, ona jest bardzo wąska, znaczy no może nie taka wąska, bo to są dniówki, ale druga strefa popytowa 1,6, 1,636, no to jest, jeszcze raz zwracam uwagę, że z tej strefy można byłoby spróbować to zagrać. Są to też najniższe dołki, no i strefa wynikająca również z mierzenia. Na tą pierwszą strefę była tu reakcja, tylko że to znaczy może być dalej reakcja stąd, prawda? Natomiast tutaj lekko nie doszło, prawda? No zdarza się nieraz tak, że, bo to była strefa, już ją wykreśliłem, ale tam jak się cofniecie w filmikach, to wiecie, gdzie ona była. Ona była dokładnie tutaj i no zabrakło kilku centów, że tak powiem, do tej reakcji korekcyjnej. No ta reakcja korekcyjna była 16%, więc spoko. Natomiast tą strefę należy uznać już za zrealizowaną, ok? Mimo wszystko lekko nie doszło, ale trzeba uznać ją za zrealizowaną, więc następna strefa, z której będziemy próbować handlu w dół, to jest 1,636, a na chwilę obecną dalej będziemy gdzieś tam futures ogarniać, czyli będziemy grać kontrakty na spadki No bo to najlepiej na chwilę obecną daje zarobić, tak? Czyli można powiedzieć, że mamy na rynku hossę. Hossę, tylko nie wzrostową, ale spadkową. A pamiętajcie, że na spadkach się też zarabia, prawda? Czyli nieważne, w którą stronę idzie ruch na giełdzie, ważne, żeby szedł w którąś ze stron, prawda? Czyli ważna jest na rynku dynamika. Okay? Najgorsze, co może być, to jak gdzieś tam wpadniemy w ruch boczny, to się nie da, że tak powiem, tradować. Ale jeżeli jest dynamika, czy to spadkowa, czy to wzrostowa, no to zawsze zarobimy na rynku pieniądze. Tylko potrzebna jest nam ta dynamika. Dobra, tyle. Dzięki za uwagę i do następnego wideo. Trzymajcie się. Hej.